No i mamy poranek taki dość deszczowy. A ja witam z wami się w kolejnym odcinku. I już w trasie. Już co prawda wyjechałem kawałek, już dopiero mam jakieś 25 km za sobą dopiero. A kurde, jeszcze kawał drogi za mną, znaczy przede mną. I jeszcze jest jeden, muszę w jedno miejsce wjechać, a za chwilę zobaczycie. A, po największego obszarnika tutaj na Kaszubach, po Łukasza. Tak więc zaraz podjedziemy po niego i jedziemy dalej. Ale niby fajnie, że deszcz pada, ale ja nie lubię ogólnie w deszczu jeździć, ale jakoś teraz mi to nie przeszkadza. Niech pada, nawet niech leje. Mam nadzieję, że u was też fajna pogoda. Wyjeżdżamy do kombinatu rolno-budowlanego, rolno-budowlano-sześćdziesiątkowego. Kurde. Ale tu pszenżyto jest, ja nie mogę. Piękne, jak piosenka. A tu Łukasza uprawy. Mówił, że jak porośnie, żebym przyjechał do niego na usługi. Tak więc zobaczymy. Ja pitole, ile stali. Stali nakupionej na trzy budowy. Ja miałem tylko jedną wiązkę. Że ja miałem inny strop. O, i zajeżdżamy do kombinatu. Gdzie tu ten kombinator jest? Passat stoi.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Chyba dojeżdżamy do kombinatu. Kurde, brama jest. Ja pierdolę. Tu jest kombinat. Co, Łukasz?
Disneyland.
Disneyland. Ja myślałem, że już nie dojedziemy. A tu patrz, ciach, ciach i jesteśmy. Ja pitole. Tylko gdzie to teraz rozładować?
Zaraz odpalę jakiegoś Bułgara.
Ty może by jakiegoś oka tu odpalił.
On jeszcze nie robi chyba.
Nie, on jeszcze śpi pewno.
Nie, on tu stoi.
Jedno, drugie, trzecie, piąte. Ja pierdzielę. Tu jest dopiero kołchoz, co? Ja myślałem, że u mnie jest wiele gratów, ale tutaj to jest naprawdę od hu hu. O, X stoi. X5. Jo? X5?
Nie.
Ciekawe. Ty, ramiona mu od razu wykręcimy. Ja potrzebuję takie ramiona do 80.
A do czego?
Do czego? Do 60.
A to są klamoty. To nie, to się nie da.
Nie, ja chyba nowe zamówię, wiesz? Niech już to je. Richtig. Dobra, czekam na majstra i rozładowujemy ten towar. I to czekaj, idziemy jeszcze zerknąć to wyżej.
Ja tam się czuję jak w domu, bo ja to oglądam go, to kurwa mniej więcej wiem, o co tu chodzi.
Jo! Idzie majster jeden.
O.
Dobry?
Majster już tu swoją szoperę odpala.
Nie, nie ten. Nie galowo ubrany, a ty z kamerą.
No ja chociaż raz jestem na galowo ubrany. Ty wiesz, jak na targach mnie ludzie nie poznawali?
Bo się ogoliłeś.
Bo się ogoliłem i byłem czysto ubrany. Oni mówi, a kurde, jak inaczej, nie?
Jak to, na paskach to kładłeś, czy?
Ja na łańcuchu miałem. A ty masz łańcuch fajny.
No.
To dawaj go. To zaraz zawiesimy.
Tu kietę.
Operator.
Ale to
No to mama chce wiedzieć.
długa.
Kawę chcesz wypić? Mała! O, jaką chcesz? Nie ma, czy chcesz, tylko ja.
A jakakolwiek, z mlekiem.
Czarno.
Co?
Czarna jak dusza. O!
On ma te.
Dojechał.
No to już weź ten też.
Co?
On ma haczyk. No zaraz coś dogram i ja.
Czekaj.
A gdzie zegar?
Zegar?
Zegarmistrza.
Zegar mistrza. Czekaj, weź to chyba tak obsupłamy.
Zegarmistrza. Ty, trzeba było bolca przynieść, żeby się nie sunęło.
No, że się nie zasunęło, nie?
Tam jest w wózku. Specjalistyczny bolec marki Śruba 20.
Bolec marki bolec.
Kuźwa, tu nie sięgnę chyba, nie?
Za dużo nawinąłeś.
Jo, albo czekaj.
Co to?
Albo opuść to. Czekaj.
To się jeszcze na dół może opływ.
Samo upada.
Jeszcze musisz trochę opuścić, czekaj. O, jeszcze trochę.
Zapnie na ten.
O, jest, dobra. Teraz możesz dźwigać. My do wczoraj klasem z 150-konnym łotowali, czy 170?
Twoim kombajnem klasem go wkładałeś?
Nie, tym.
Tak.
Nie akcjonem, tylko tym. Mniejszym.
Słabo wziął.
Ja pierdzielę. Tak to jest, jak co knypi wieżu zawiozoni.
Matko bosko.
Knypi co w zole zawiozoni.
I powiedział specjalnie pod kamerę.
<laughs> Żeby się działo.
A ja?
Teraz nie spadnie. Teraz się zaciśnie.
To trzeba było spytać takiego jednego gdzie ja.
Wow. Ale.
Od razu palimy?
Ale, halo, bo ekologia.
Palimy go, co?
Tak, tylko benzynę przyniosę.
To zamiast tego. Zamiast tego.
Mateusz!
A gdzie pompa wtryskowa? Ukradli po drodze.
Nie ma pompy?
Pompa wtryskowa jest w drugim silniku.
Ukradli.
Bo z tego ja wyjąłem i włożyłem do drugiego silnika. I ona tamtym ta zatarta, nie? Ta, co dostała full ogień, nie? To jest to.
No jak ja teraz zapłon ustawię?
<laughs> Ja nie wiem. Już musiałem parę telefonów
No ja nie wiem.
A to z tym wykręciłeś?
wykonać.
A
A ten napęd pompy to tego pana trzeba się zapytać, nie?
Łukasz, gdzie jest napęd?
<laughs> Wy 4 CT 100, jak to jest
W odpowiednim miejscu.
tu jest bez przedniego napędu.
4 CT 108, jo?
O.
To jest na Common Railu.
Tak.
To jest już najnowszy model Commoraila.
To bezprzewodowo.
8,4.
Nie, to jest Comarline. Taki kiedyś pan mówił, że coś tam, że ten silnik jest na Comarline.
Komoraj. Komarlanie.
Weź go tam walnij.
No, tego pana miałeś też okazję poznać.
Gdzie go będziesz rzucał?
A tu już zasztykane było, wiesz? O, zobacz, już suchutki.
<laughs> Dobra. Ja tego nie widziałem.
Panie, no.
Walnij go tam na beton przy kołach.
No.
A gdzie jest labiryntu połowa uszczelniającego?
Ale patrz co jest.
Nieporwane?
Nie no, całe.
Nie.
Nie, całe.
Cały? Ja dużo ludzi jak zostawia zapłon, wiesz co się robi?
Ludzie ustawiają, nie wypną potem i odpalają.
No, a wiecie co, że ja ostatnio tak właśnie zrobiłem.
Ja sam tak zrobiłem jednym.
Ja właśnie myślałem, co to jest za gówno, nie? I ja tak sobie patrzę i w tamtym.
Masz tu, patrz, wypisane.
No właśnie to...
Wyłącz.
Jakby to było w
O, wyłącz.
No.
Tu masz GMP napisane,
szóstce.
No.
a w tą stronę masz wtrysk.
I to właśnie musi kliknąć, nie?
O, wtrysk. To musi...
A wiecie co, ja zapomniałem to...
I to wskoczy w koło.
No, ja zapomniałem to podnieść i go paliłem, nie?
I potem nie wyjmiesz i odpalasz. O, patrz.
I on ten... I to jest takie coś, ja go kręcę, on klik, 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 klik. Ja mówię, kurźwa, panewka obrócona, nie?
Tak.
A potem pomyślałem, ja pierdzielę, to jest pewnie zjebane już, nie?
Panie.
No, ale bloczek ładny, co?
Rurka od paliwa się uchyła. Bloczek jest właśnie, kurwa, cały.
Weź go tam, rzuć coś.
No.
Jeszcze go używię.
Jo, właśnie bloki są, w tamtym tak samo, bardzo ładny blok jest i w ogóle, nie?
W aucie pospawaj.
Chciałem taki silnik, żeby sobie odpalać w niedzielę rano i słuchać tego.
Jo, ja mam takiego kumpla, nie?
A mam tam tłumik od supla, to mu przykręcę.
On się zawsze śmiał ze mnie, nie? Bo jak do mnie przyjeżdżał i ja zawsze jak tam mieliśmy jakąś imprezę, to szliśmy na warsztat i dla beki odpalaliśmy te, on mówi, te osioki zawsze odpalaliśmy, nie?
Jakaś pompa wodna dobra jest.
No.
Jest ta płytka pompa jeszcze.
Ja zawsze w niedzielę, jak przyjdzie szwagier, to przychodzimy i co się da, to odpalamy.
No pierwsze to odpalanie, no. No odpalanie, kurde.
Co się da na placu odpalić, to uruchamiamy, żeby posłuchać.
No jo. No to jest taki rytuał, nie?
Dżemowy bizon.
Jo. Ale ciekawe, czy wał by szło ruszyć. Masz taką nasadkę? Ty może by szło obrócić go.
A jaka tam jest?
Tam jest chyba 56?
50. 50, czwórka albo szóstka.
47, 50?
56, bo ja miałem 50.
Włącz mi fazę! Bo nie ma prądu i światła, nie widzę.
To po setce fajnie na 50.
<laughs>
<laughs> Włączyć fazę. Ty, Łukasz, może ty byś włączył fazę. Ty, ja tam nie mogę.
Nie, ja to przecież ten.
Ale patrz, jakie fajne felgi, nie?
Ja jestem amatorem.
Patrz. I ten cwaniak, ja mu kurde dałem tyle.
A to są 18, to są.
To są te same, co ja mam u siebie w 60, nie? I ja do Mateusza...
A my jak takie torfowisko kosiliśmy na tych balonach i tu i zapierdala.
Ale zajebiste, nie? Ja mam 60 u siebie te. I ja do Mateusza dzwonię, Mateusz, słuchaj, jest okazja, ja mówię, kupisz mi te koła, ja do ciebie przyjadę i ja cię wezmę.
Spóźniłeś się.
No i ja do...
Ja jak w zeszłym roku się założyłem, to mówię koniec, zapomnij jakaś o nich.
No, ale rewelacja, nie? Do mnie też mówią, że co za głupota, takie koła zakładać. Ale ten, kto nie robił na podmokłym terenie, ten w dupie był, zajebiście.
Ale na każdym on fajnie taki miękki jest.
I on wtedy...
Ziemią lekko.
Siemano. Kręcić? Daj, ja będę kręcił.
To spróbuj.
No.
Masz 55 czy 50?
O kuźwa, ty, za duży chyba jest, bo...
To masz mniejszy. Przez kopa.
O, ginął.
O, szklaną 50. Nabyłem silnik od Kazika.
Ty!
Patrz, palim go.
Ty, on się
On jeszcze zagada.
Ty, on kompresję ma!
obraca.
On na pewno pęknięty małą? On klepotał im.
A weź tak prawo, lewo tak pobujaj.
A weź tam i z powrotem, czy nie?
Musiałbyś pokrętło
No czekaj.
A to sztywne pokrętło trzeba.
do tego.
Weź ten.
To by wyszło.
Na sztywnym by trzeba, bo macie sztywne?
Przynieś sztywny.
O tej porze nie mam sztywnego.
Cicho, coś puka.
<laughs>
Cofnij.
On może prędzej im się na panewce obrócił.
A chyba przytrzyma tam.
Kupiłem kolejny niepotrzebny silnik.
Obraca się?
No.
Będzie zimno.
Ty on może nie jest obrócony, ale...
On nie jest ten.
Może on stukał, bo panewa obróciła, nie?
On nie jest.
A zobacz, jak on jest czysty w środku.
A ja go kupiłem w pakiecie, kupiłem 3 silniki.
Jak na to, że stał za stodołą.
No, on stał u mnie 2 lata chyba. A u mojego kumpla, bo to od kumpla mam, nie?
To się wynieść. To zamiast tego Iveco 300-konnego wstawimy Leylanda do kombajnu.
No.
No właśnie, zesrał tam
Ale jaki, ale on był myty, czy on jest taki czysty?
Przełożysz pompę, to będzie miał obrót.
Nie. Dolot miał czysty, bo on ma turbinę i ona tu bezpośrednio jakoś tam chyba
No.
A nie,
dmucha.
No.
nie ten. Teraz to
Bo to były różne wersje, ja mam katalog od New Hollanda. To tu też był dekiel, była wkładka i był kolektor wodny, intercooler
Wymiennik.
No.
ten taki wymiennik. Ile kombajnów, tyle wersji.
Nieźle. Ale oryginalne filtry CNH, kurde.
Nie ma lek.
No.
nie powinno się dawać żadnych zamienników.
Tylko zaraz te, jakie sekcje
No.
No,
Wiesz,
wyczytaj wielkie.
zaraz ci powiem.
jeszcze się nie zdegło, ale ja już miałem przypadek.
Powiem ci, że do szóstki by tą pompę włożył.
I wtedy jest gówno, no.
Chłop chciał zamienniki, nawet do hydrauliki, do tych
Maska sekcji.
I wtedy
składają się w środku zamienniki.
No.
Żeby taką pompę na 4 gary znalazł do Kalmara.
A wtedy filtracja jest na przykład nie taka o połowę, nie wyłapuje wszystkich opiłków czy i wtedy się dzieją cuda, nie?
Tak.
Tak.
Dlatego póki w naszych chodzą bąki w silnikach, to niech chodzą.
No.
Tak.
No dokładnie.
To jest odśrodkowe, ono tak czyści jak...
To tu od razu głowicę zobacz. Ta jest 2 razy lepsza. Zamiast tamtej, z tego drugiego silnika z krzaków wyjętego.
No.
I tam bym tylko splanował i by jeździła.
Kurde, teraz go... No ewentualnie zaworki przejrzeć, nie? Do trzeciej będzie git.
Ja ją zawiozę do mojego szlifierza.
Dopiero bardziej podrzewiały.
On tu wszystko zrobi wtedy.
On ten jeden jest tu wyrdzewiały, to nie wiem, czy jego
No.
A nie.
nie wymienić.
No bo tu ma to.
Ale może...
Bo może się czasem odszczerbić, nie?
Tak.
Tak.
No, to tego bym wymienił, nie?
To mi zrobi i ona założy i tamten motor jeszcze zagada w tej 80 też.
No. A tak jak on jest? Czy by do dołu... Nie, do dołu...
Dół otworzę.
Dół by trzeba było otworzyć, nie?
Ja otworzę, po to go tu odjechałem przodem, chcę zdjąć silnik.
No.
Otworzyć dół, na pewno umyć smok. I tu jest wymiennik w misce. Jest wyłamany w wymienniku tu otwór, korek.
No. A widziałeś taką obrotnicę do tych silników takich dużych?
Bąka wziąłem. Widziałem, myślałem.
Taką normalnie na korbę. Ja sobie normalnie, to jest moje marzenie, taka obrotnica, nie?
Chodzi mi po głowie coś takiego. Widziałem sobie w gościu sam budował gdzieś na TikTokach.
To jest coś pięknego. No. Właśnie do niego pisałem właśnie, nie?
<laughs>
No. Kurde, naprawdę piękna sprawa. Szopa garaż?
Nie wiem. Za dużo TikToków.
Szopa garaż to był. No i on od groma tego.
Za dużo tego się przewija.
Jo.
Idę po sztywne pokrętło. Tam masz nasadkę?
Szklaną 50 przynieś i działamy.
Pryskasz go, kurwa, nawet się nie pali.
A te samostarty są ogólnie gówna.
Ja kupuję taki biało-czerwona butelka, taki AC, coś takiego.
Jo, strzał.
Aha.
Na nim wszystkie silniki, wszystkie firmy, wszystko pali.
Ja ogólnie jestem tego zdania, że plak jest najlepszy.
Kupiłem karpowski, tylko kosiarki na nim odpalają do trawy.
No. A masz rozrusznik do niej?
Rozrzutnik?
Rozrusznik do niego. A czekaj. No ma kompresji, co?
Zablokował. On ma wodę chyba na tłoku.
Wodę ma.
No to kluczem szczuki.
Ty tam coś chlupie.
Wodę ma.
A weź go ten jeszcze obróć.
Może przebije.
Czekaj, żeby nie zassał.
Może przy... A
Full kos.
On to przebije. O.
Nie.
jakby go przewrócił i wiesz, na bok.
Nie.
Wytryski trzeba by.
No weź tu wytryski wyjmij, nie?
Nie, to się stoi lepiej to.
Nie pokażę ci, jak to się robi, bo się nauczysz i co.
Wiesz, takie rzeczy to wiesz.
To się dowie.
Ale wał jest cały.
Po sąsiedzku się dowie u kolegi.
Ten tylko stuka.
Rozrząd.
Luz mędzy zębny.
Mędy zębny?
Mędzy.
Przyjdzie olej i
No.
Superolu bańka.
Ty Mateusz. Ale teraz kto ci ten kąt wtrysku stawi?
Nie będę ci, nie powiem ci.
<laughs>
Stawi się go do kąta i załapie.
Nie powiem ci, bo jeszcze tego nie wytniesz.
To ale idzie.
Już wydech chodzi.
O. <laughs> O.
Przyłóż kawałek.
Już się gotuje, bulgocze. Już się gotuje.
Nieszczelne zawory.
No.
Woda przelatuje.
Się napełnia.
Na którymś garze jest woda.
No.
Bo zrobił...
I to dość dużo. Czy?
jak dobrze pociągniesz, to odkręcisz to.
Ty nie masz tyle siły.
Jo, ja odkręciłem ten.
Nie rozkręcaj go jeszcze.
Śrubę.
Stało 7 lat nie rozkręcane, nagle.
Ło! Już miał zapłon, słyszałeś?
No.
Puh.
Uuu.
Żeby nie odpalił jak twój, bo kto to będzie spierdalać?
No tak, zatyczka znajdzie.
Jakby ten klucz padł przy obrotach.
No ale zrobiłeś dwa obroty, czy nie? Nie, teraz.
Ja zrobiłem obrót i on cofnął chyba.
Ale kompresja.
Nie.
O.
Wodę ciężko sprężyć.
Daj, bo
<laughs>
Czekaj.
patrz, kurwa.
No.
Śrubę wziąłeś.
Co ty nie ukręcisz tę śrubę?
Nie.
Wody jest od groma.
Dobra, to.
Woda się nie pręży.
Będziesz go rozbierał?
Nie wiem.
Nie prędko.
Teraz?
Nie, no teraz nie. Ogólnie.
Może kiedyś.
Jestem ciekaw, co z nim byłoby.
Ogólnie będę miał zapał teraz, a potem postawię, powiem, że później go rozbiorę.
No.
Jak wyjedzie Waltro, to będzie jak go wstawić pod dach.
Później, no.
Tam do kolekcji, do tamtych silników go postawię.
<laughs> No jo. Ale coś się z tego buduje, nie?
Także silnik się...
Bardzo dobrze.
Przepalamy BS-a? Nie, to jest gigant.
Nie wiem, to jest gigant. Ale nie wiem, czy one zapalę pod plandeką go?
Kurde, giguś niezły.
Gigant jest zapowietrzony tego.
A, gigant jest zapłacony, bo tu cofałem, paliwa zabrakło.
Ja pierdzielę.
Za dużo spuściłem.
Tak to jest.
ABS-em...
A bez?
O, człowieku! Kapeć z przodu.
Gdzie?
Besie.
Ale tylko na dole.
A tylko na dole.
Tylko na dole.
Besa to może zapalisz.
Ale to nie jest kapeć, uszło. Ja go nie odpalam.
Otwierać przy wyłączonych napędach.
A one są złożone bezdętkowo, tamte besie.
A baterie są całą zimę
Kurde.
No, gigant?
siedzą.
I co?
Nie wiem, bo ten nie kosił w zeszłym roku.
A on ma jakiś hebel?
No tam mieliśmy wstawiony do
Ty, nawet klem nie zdjąłem.
To ale kurde, gardziel konkretny.
samochodu i wycofaliśmy tutaj.
Gigantyczny. Gardziel gigantyczny jest.
Gardziel to ma wielko, zobacz kurwa, jaką ma wagę.
No.
Oględziny kombajnu teraz. Kazik, nie zdjąłem klem nawet w BS-ie na zimę.
No. A jest prąd?
Nie wiem.
Spalimy go.
Gigant to jest zapowietrzony, a BS-a nie wiem, musiałbym znaleźć.
Ale musimy już je roztegocić, bo będzie kosił w tym roku gigant.
Chcę mnie odwinąć z folii.
Musi odparować.
A on w zeszłym roku kosił gigant.
Nie. Gigant w zeszłym roku nie.
Aj.
Masz jeszcze 3 litry.
On przestał.
No.
Rok.
No jeszcze by, kurde, konie będzie nie jadły tutaj tego owsa. O. A, kurde, nie mogę sadzić ręki.
Te listwy robią robotę.
O.
To owiec to z 2 lat.
No.
Jaki ładny.
Jaki ładny jeszcze.
No, owiec dwuletni, a jak mi brakło do siewu.
A, to by było, to co zabrakło, nie?
Czekaj.
Ale jest wielki, co?
No.
Puśćcie mnie.
Tu Łukasz takim to by na te nasze hektary, co?
By musiał derek zawracać.
Jak się,
<laughs>
Ja pierdolę jak gorąco.
powiem ci, jak się na hydrostat w kombajnie przesiądziesz, to na wylegach czy coś, to...
No, to tak jest, nie? Piękna sprawa, nie?
Mhm.
Ale lepszy jakikolwiek kombajn niż jego brak.
A to pewnie, że tak. Bo kosisz kiedy chcesz, jak chcesz.
No, jak chcę, nie? Ja pierwszy rok jak kosiłem sobie sam, ja mówiłem już nigdy więcej.
Dlatego też pierwszy...
No co ty gadasz?
Już się trzęsie.
Dlatego...
Ła, ja pierdzielę.
Uważaj, byś beczkę popsuł.
Ła. Serio?
A w Polsce to też? Bo się udusisz pod blandeką.
Ja pierdzielę.
Te silniki ci powiem, to zapalają zajebiście.
Człowieku!
A on ma silnik jaki?
Też Jelcza ten
Jelcza!
O, to ma Jelcza, bo te BS-y też wychodziły.
680.
A nie, to te nowsze z Ursusa silnikiem, nie?
Człowieku, od zeszłego roku jak zaparkował po żniwach, nawet klemy nie zdjęte.
Nieźle.
Zakręcił, zamielił, ale... Ja jestem w szoku, że zapalił.
Toć to szok. Ale tak samo mój Claas.
Ale linka od gazu mi stoi, nie mogłem.
Ale mój Claas tak samo, nie? Ja ci...
Dawaj, zaraz rzucimy płądek we trzech.
Dawaj, zrzucimy ja.
I odjazd.
I jedziemy z tematem.
Zrobimy
Narodziny kombajnu.
tam za rogu od
No, dawaj.
Zahaczyła.
O. Czekaj. Bo to wodę od groma, wiesz?
Czuję.
O. Ja pierdzielę. Nieźle.
Popchnie to tam dalej?
A ci gości nie dowierza, bo...
Albo wodzie wchodzi. Bo żniwa pękła mi guma, płyn wywaliło i na szybko dałem wodą.
Masz ty, łapkę. Łap.
Ty, a te bańki z wodą do czego tu? Do gaszenia?
Nie. Pękła mi w zeszłym roku guma.
A to nie szkodzi mieć bańkę wody.
No.
Całe 60 litrów płynu nowego poszło na ziemię.
No.
I na szybko zalałem wodą i tak.
Głową, dwa razy mówię,
Jak pęka guma, to niedobrze.
mamy CB radia, jak prosimy we dwóch.
Jak we dwóch to CB radia.
Ja jadę w lewo, jadę w prawo, jak pierwsze przejazdy, wiesz. Albo jedzie za mną i coś tam niepokojąco.
No, ładnie.
Dymi się.
No. Opa! Żeby tu się nie. O!
Czekaj, czekaj, bo tutaj mam te.
Lusterka zdejmie.
Wysoko tu, wiesz? Wysoko tu.
Moje LEDy, stroboskopy.
Jakby to powiedział ten Zenek Martyniuk. Wysoko, wysoko!
LEDy się pogięły tam. O! Czarny chleb. Po LEDach.
A! Ja pierdzielę.
Większy w klasie?
Ile tu wchodzi? 4 tony?
5.
Ja pierdzielę.
Wesele tu możesz.
Całe moje pole naraz.
Wszystkie hektary na raz by tu mieć.
No, to na tym nie, na ten nie. Ale kurde, ogólnie jakby zrobił jeszcze nadstawki, co?
No i najważniejszy element zabawy. Jelcz
O, jest ładne.
i hydrostat z sieczkarni John Deere od Roberta z rogu.
No. Do Roberta ostatnio pisałem, mówiłem, że go odwiedzę, ale chyba nie da rady, wiesz?
Silnik ten jazdy hydrostatu tu był oryginalnie czechosłowacki ZTS-a, a to było na licencji amerykańskiej ZTS klepał.
No.
ZTS-a tak, nagrzewał się pod górki, nie jechał.
No.
Z każdej strony ciek, wymienianie o-ringów. Wieczny problem. Kupiłem od Roberta, znaczy tam Robert mi sprezentował w ramach reklamy.
O.
Dziękujemy jeszcze raz i założyłem, pasował na frez, na śruby, na wszystkie rurki, nic nie zmieniałem.
Co ty gadasz?
Bo Czesi klepali do naszych kombajnów na licencji amerykańskiej. Zobacz.
Ale coś no.
Mokry jest, bo wąż po zimie widzę puścił.
No.
A hydrostat sobie jest suchy i teraz pod wszystkie górki wjeżdża. A w pierwszym roku, jak ktoś mnie oglądał, widział.
No.
Górka była, kombajn się zatrzymał, nie jechał.
I dupa była. No ładnie jest.
Tu trochę patentów moich, bo tu są dołożone, zobacz. Trzeba zamknąć, o, ogrzewanie kabiny. Jak kosiłem kukurydzę.
No to się przydawało.
Chłopie. Tam i tu jest drugi kran z dolnej rurki. I zobacz, jaki jest patent wyprowadzony. Na czym jest ogrzewanie.
A, na peksie.
Na peksie. Ja nie jechałem gumowymi wężami, bo jak się nagrzały, się robi miękkie.
No. A to ogrzewanie podłogowe.
I tam wisiały przy kołach.
Tę podłogówkę masz zrobione w kombajnie.
Podłogówkę mam w kombajnie.
<laughs> I okno życia.
<laughs> Ale zobacz.
Co, palimy go jeszcze raz?
Wody nie ma. Zaraz jest tu bańka.
No ile tam?
A tam 60 litrów raptem.
No mrozu nie będzie chyba.
Nie, to czekaj, chociaż mu doleję tą 20 bańkę. Tylko kran zakręcę, a tu jest kran.
No jo.
No i jelcz, tona szczęścia, kurwa.
No jest byk, co?
I tu jest jeszcze mój patent, alternatory z ciężarówek.
A to jest wolnosek czy turbo? Nie, o kurde, turbo.
Turbo!
Turpo, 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 turpo. Tu można dokładać turpo.
Filtr oleju hydraulicznego oryginalnie był kubek aluminiowy wkład. Ja mam przerobiony na normalny cały wymienny filtr.
No. Jo, prawilny filtr. I beczka oleju.
Dobra, tam. Tak, beka.
Tak
Sprawdź, czy olej masz w silniku.
jakby wywaliła, to by było wesoło.
Olej odpalił, lampka zgasła.
O.
Człowiek!
Jest. Idealnie.
Nowy 3 super.
<laughs> Nowy trzyletni.
Nie wiem, czy to się da odplątać, bo bym coś... Zakręcisz ten w chłodnicy na dole kranik?
No.
Tam w rogu kranik na dole w chłodnicy?
To będziesz to w lewo?
To mam dwudziestki dwie.
Coś tu wlejemy.
Mam dwie dwudziestki, coś wlejemy, chociaż sekundę. Tu był kogut z tyłu, jak jechałem asfaltem, ale gałęzie go.
No już będzie, już się autodestrukcja. Polecam.
Jak się da, jak nie to tam na sekundę to bez wody.
Jakby to powiedział Adam Mechanik, paski pękają jak bicze na dziwkach.
Silnik Lelanda.
To silnik Leylanda.
No i nie dość, że rotory, to tu mam przerobioną podłogę przed silnikiem.
No.
Oryginalnie tu była z blachy, a tu jest ten drugi bęben domłacający.
Z której strony ty masz ten kranik?
No.
I tu potrafił ten bęben przebijać łapkami dziury i z kwasówy grubej wstawiłem.
No.
Mateusz, nie z tej strony?
I to wtedy jest teraz niezniszczalne.
Nie? Nie ma tam kranika?
Jest, tylko nie mogę go namierzyć.
Tam, tamtej, nad podajnikiem.
No jeszcze tam header pójdę zobaczę, jak to mniej więcej rozwiązać.
Od spodu on jest, czy nie?
Ty od Supra masz jakiś header tutaj? Nie masz.
Nie mam, a co byś chciał?
Ja chciałem zobaczyć tylko, jak wyglądają motowidła od Supra.
Tak samo jak tu. Znaczy tu jest na olej napęd, tylko nie na pancerz.
No bo będzie przeróbka mała, nie?
A, tu jest wykręcona ta.
Co zrobisz?
Nie dam mu na zimnym, bo zamarzła linka od gazu.
To daj mu. To...
Wody nie ma, to tam troszkę.
Nie, troszkę tylko damy mu. Tak, żeby z bliska go zobaczyć. To się nazywa technologia.
Pierwszy
Całą zimę stał i odstrzała. Ale mruczy, ja pierdzielę. Ale jest mruczando, nie? Nieźle.
To jest zamarzła linka. W pancerzu pewnie.
No. Tak to jest, jak jest nieużywane. Pięknie.
Ale bez pompowania, bez niczego, nie?
Można? <laughs> Wiesz, ile ja zmarnowałem życia, żeby bez pompowania palił?
No. Domyślam się.
Najgorsze dobrze.
Ale to mruczy. Gasimy.
Najważniejsze działa. Najważniejsze działa kogut. Nie chcę, bo wody nie ma długo.
No, nie ma co, nie? Ale mruczeć mruczy nie z tej ziemi, nie?
Ale przez ciebie mam okazję go w końcu przepalić, bo już się przebierałem dwa...
No. Ale to, czy ogólnie się spodziewałeś, że tak odpali, czy nie?
Ogólnie miałem nadzieję, że tak.
<laughs>
<laughs> Jestem miło zaskoczony.
Nadzieja umiera ostatnia, nie?
Giganta mi przepalił, ale ten to wiem, że się zapowietrzył, to będzie gorzej.
No. Następnym razem.
Tutaj wiesz kiedyś jaki miałem problem? 2,5 godziny na polu pompką dymałem.
No. A co, syf w zbiorniku?
On miał problemy, się zapowietrzał po zgaszeniu, nie chciał odpalać.
A co, syf w zbiorniku, czy co?
Zbiornik, rurka, zaworki, te gruszki różne wstawiałem.
No.
Aż w końcu stary PKS-owy sposób mi chłopaki sprzedali, jak dotrzeć zaworki w oryginalnej pompce. I widzisz, po zimie bez przepompowania.
No. Jest pięknie. Jest piosenka. Idziemy na dół. No i co, będziemy kończyć ten odcinek tutaj. Także dziękujemy za gościnę. I co?
Czekaj, włączę się.
Co to jeszcze raz nagramy.
Dziękujemy za silnik.
No, także my się żegnamy z tego miejsca i jeszcze wbijajcie na Mateusza kanał. O, piona przybita, obmowa podpisana.
Dzięki za odwiedziny. Tak jest.